Siema, witam was w kolejnym odcinku na kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zainstalować menu do tego, jakieś menu do po prostu Red Dead Redemption. Więc tak, na początek wpisujemy sobie RDR2 Mods. Wchodzimy sobie tutaj w Nexus Mods, Tools, nie, sorry, Scripts i tutaj wybieracie Red Dead Trainer, bo jest to najlepszy trainer. Klikamy manual i klikamy tutaj AB Script Hook, żeby zainstalować script hooka do tego. Download, klikamy tutaj i oczywiście zapisujemy to na pulpicie. Wracamy tutaj, klikamy download. Musicie się tutaj zalogować, zarejestrować i wtedy będziecie mogli sobie, oczywiście wszystko nic nie jest tutaj płatne, będziecie mogli kliknąć sobie slow download. I później czekacie po prostu 5 sekund, zapisujecie na pulpicie i jesteśmy na pulpicie, oczywiście prawy przycisk myszy, otwórz lokalizację pliku na Red Dead Redemption. Wchodzimy sobie script hooka, WinRAR, bin i tutaj dinput 8 DLL i script hook RDR2 i to tyle. Jeśli chodzi o script hooka, teraz ten trainer. Wrzucamy te trzy pliki wszystkie do folderu, oczywiście też Red Dead Redemption. No i to tak naprawdę wszystko. Mamy teraz script hooka, widzimy się już w grze trainera znaczy. No dobra, w grze klikając F3 najprawdopodobniej pojawia nam się właśnie tutaj wszystko. Strzałkami tutaj ruszamy i enterem właśnie włączamy, backscape'em sobie wychodzimy z tego. Cofamy, nie? I tutaj możemy sobie różne rzeczy wybierać, jak Super Jump, God Mode, Fast Health, Clean Player Never Wanted, No Bounty, Infinite DD, Infinite Stamina. Możemy wybrać sobie szybkość chodzenia, szybkość biegu, żeby nas każdy ignorował, możemy sobie włączyć, możemy sobie wyłączyć ragdole, możemy sobie coś tam jakieś noiseless, nie wiem, co to znaczy zbytnio. No i to tyle. Bardzo krótki odcinek, bo naprawdę łatwo się to instaluje. I już dalej możecie instalować modyfikacje do RDR2. Jeśli chcecie jakąś modyfikację do tego, jest mało modyfikacji do Red Dead Redemption 2, ale mogę zainstalować jakąś, którą sobie wybierzecie, więc wystarczy, że napisać w komentarzu, dacie link oczywiście i ja to na pewno nagram. Obojętnie jaka gra, nie? Bo ja przeszedłem tak, że nagrywam obojętnie już jakie gry z modami, znaczy, które mam, ja posiadam. Ja posiadam całkiem dużo gier, więc akurat możecie natrafić na grę, którą sobie wybierzecie.
Tutaj możemy sobie jeszcze właśnie wybrać animację, jak to jest w GTA. No tutaj raczej każdy już powinien sobie poradzić. Teleportacja, pet spawner, world options i tu możemy sobie zmieniać dzień, czy ma być zimno, szybkość wiatru nawet tutaj można zmieniać. No to jest Red Dead Redemption, więc wiecie. No ale no dobra, to by było na tyle. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!